Witajcie, z tej strony Gabriel, horoskop tygodniowy, bliźnięta. Jeżeli chodzi o bliźnięta i horoskop tygodniowy, życie prywatne, osobiste. Hmm. Hmm. Ogólnie widzę tutaj jakby mm, zwiększoną jakby równowagę, jeżeli chodzi o takie życie mm, przede wszystkim emocjonalne, ale też takie mm, emocjonalne, ale tutaj widzę to w takich bardzo głębokich, nawet i intymnych relacjach. Tutaj jeżeli bliźnięta mają partnerów, to widzę tutaj właśnie jako takie podniesienie relacji jakby tutaj widzę na kolejny poziom. Głębsze relacje, takie bardziej intensywne, wyraziste emocje, ale tutaj widzę jakby w takim aspekcie relacji z drugą osobą, jakby z drugą połówką bardziej, takie bardzo takie intymne relacje. Tutaj zarówno takie, tutaj widzę nawet tematy, z którymi się, na które się nie rozmawia z innymi ludźmi, tylko jakby albo z mężem, albo z żoną, albo z partnerem. I wszystkie emocje, które są wokół tego jakby kumulowane, ale też widzę to jako takie, powiedzmy tutaj sprawy nawet seksualne, że po prostu jakby większe zrozumienie, większa jakby taka harmonia, symbioza. Ja tu takie widzę po prostu słowo, że to będzie jakby, będzie jakby większa taka harmonia, większa taka symbioza, większa równowaga w tych aspektach. Natomiast ja tu widzę, że to się będzie tyczyło głównie bliźniąt w związkach. Natomiast bliźnięta, które są singlami, to raczej widzę to w sposób neutralny. Więc raczej Tutaj raczej jest jakby, chociaż nie, chociaż też tutaj widzę, ale to jest bardziej, może inaczej, tutaj jakby jeżeli bliźnięta są singlami, nie mają powiedzmy tej drugiej połówki, to na pewno ta energia będzie sprzyjała do tego, aby tutaj taką uzyskać harmonię, równowagę, jeżeli chodzi bardziej o y, najgłębsze relacje, które posiadamy w swoim życiu. Y, Czyli tutaj jakby to było, tutaj jakby, y, jeżeli na przykład nie ma męża, żony, to tutaj jakby widzę, że to się objawi powiedzmy na relacjach typu matka-córka, coś w tym rodzaju. Czyli takie głębokie, emocjonalne relacje, które będzie ten tydzień sprzyjał do tego, aby taką równowagę, balans, większe zrozumienie, mądrość w tych kwestiach uzyskać. Natomiast jeżeli to będzie mąż, żona, partner, partnerka, to widzę, że nawet to się objawi w kwestiach takich czysto seksualnych. Więc w zależności od tego jakby kto w jakiej jest w tym momencie sytuacji, jeżeli chodzi o relacje, w takim jakby w takiej konfiguracji jakby to się objawi, czyli jeżeli single, to objawi się to powiedzmy najgłębszej jakby relacji z jego otoczenia, to może być matka, to może być na przykład ojciec, albo niekoniecznie, to może być brat, albo na przykład siostra, albo powiedzmy najlepsza przyjaciółka. To w zależności od hierarchii tutaj widzę, jaką osobę darzymy jakby takimi największymi emocjami, to w tym kierunku to pójdzie. Natomiast tak jak mówię, jeżeli to jest czysto związek taki partnerski, mąż, żona, to nawet tutaj widzę, że będzie zahaczenie o te takie najintymniejsze relacje. Jeżeli chodzi o zdrowie, o zdrowie u bliźniąt w najbliższym tygodniu, ogólnie widzę jakąś poprawę tutaj. Poprawę odnośnie tutaj kwestii gardło i okolice. Gardło, okolice, krtań, płuca, migdały, aparat mowy tutaj cały, zatoki.
Okoli, nie, tu ten, ale no nawet do płuc może tutaj zahaczyć to. Ramiona, kark, odcinek szyjny kręgosłupa. Tutaj widzę, że jeżeli bliźnięta miały problem lub mają, to widzę, że w przyszłym tygodniu powinny nastąpić jakby poprawy w tych kwestiach. Czyli jeżeli do tej pory bliźnięta miały jakby problemy takie zdrowotne, to jak mówię, tutaj z gardłem, zatoki, migdały, coś w, w aparacie mowy, czyli jakby na przykład, nie wiem, coś z uzębieniem nawet, krtań, odcinek szyjny kręgosłupa, no to tutaj widzę, że będzie jakby poprawa, ale tu widzę głównie właśnie okolice gardła od, i jakby góra, dół lekko, czyli nawet zahaczać może to o płuca, że będzie jakaś tutaj lekka poprawa, ale tutaj wszystko w zależności od stanu, bo tutaj widzę też, że hmm, to może w ogóle jakby zostać pominięte przez bliźnięta, które miały te dolegliwości tak mikroskopijne, że nawet tego nie zauważyły. Tutaj raczej to zauważą wszystkie bliźnięta, które miały na tyle wyraźne objawy, które po prostu zauważyły, czyli powiedzmy typowy na przykład jakiś fizyczny ból gardła, albo na przykład krtani, ból kręgosłupa szyjnego, albo jakieś zatkane zatoki, to wtedy to zauważą, ale jeżeli to będą takie mikro jakieś objawy, które nawet w ogóle nie zauważyły, no to prawdopodobnie to w ogóle nie będzie dostrzegane. Natomiast wszystko w okolicach gardła i w okolicach gardła, z którymi jakby miały bliźnięta problem, powinno być załagodzone lub praktycznie objawy powinny ustąpić w przyszłym tygodniu. <clears throat> Jeżeli chodzi o bliźnięta i relacje, tutaj ogólnie u bliźniąt widzę jakby nie że tęsknotę, ale jakby taką brak, widzę to jakby taką nie osamotnienie, ale Brak pewnej relacji widzę u bliźniąt. Relacji na pewno takiej bardzo, bardzo takiej głębokiej. Tylko że tutaj to widzę jakby, że tu widzę coś na zasadzie takiej bardzo przejściowej sytuacji. Na zasadzie takiej jakby, jakby nie fizyczny brak danej osoby, tylko jakby coś na zasadzie braku relacji z osobą, która już była, ta relacja. To znaczy, jeżeli, wytłumaczę to w taki bardzo prosty sposób, jeżeli na przykład z kimś mieliśmy relację, która dawała nam szczęście i poczucie takiej jedności na takim wysokim poziomie, coś w stylu druga połówka, pokrewne dusze, nadawanie na tym samym poziomie, to widzę, że to jest jakby tęsknota za tą relacją, która mogła wygasnąć naturalnie lub przejściowo jakby, przejściowo jest, przejściowo jej po prostu nie ma. Na zasadzie tego, że po prostu nawet tutaj widzę jakieś zewnętrzne też czynniki. Czyli powiedzmy jest przyjaciółka, z którą na przykład fajnie się dogadujemy, ta relacja nas zadawala i nagle jest kilka dni, taki tydzień, że po prostu czujemy, że to nie jest to, nie? Że kiedyś było lepiej, że ta relacja jakaś taka była bardziej szczera, coś w tym rodzaju. Bardziej to widzę jako re- brak relacji, ale nie brak tej osoby. Ale to widzę jako coś przejściowego. Coś, co jakby... Coś przejściowego, ale na takiej zasadzie, że tutaj widzę, że w niektórych przypadkach może to być coś przejściowego, jako że ta relacja wróci na odpowiedni poziom, który nas zadowalał, ale też widzę, że u niektórych, w niektórych relacjach może nie wrócić już na ten poziom, ale my jakby się tutaj widzę, przystosujemy do tego nowego poziomu, czyli jakby, jakby przestaniemy rozpaczać nad tym, że na przykład dana relacja była kiedyś lepsza, bardziej szczera, bardziej taka intensywna, I jakby tutaj widzę, że jakby dostosujemy się do relacji, która jest w tym momencie. Ale tu widzę, że, mm, że jakby ten drugi poziom tej relacji, czyli tej w cudzysłowie gorszej, on jakby nie będzie gorszy na zasadzie yy, gorszy na zasadzie takiej, że mm, on po prostu jakby straci na intensywności, tutaj widzę. Ale tu widzę jako naturalny proces taki, czyli tutaj widzę na przykład dwie osoby, które się spotykają i zawsze jest taka euforia, bo to człowiek się po prostu nie widział długi czas i jest dużo tematów i tak dalej, taka żywa, fajna emocja, ale potem to cichnie, więc jakby na takiej zasadzie to widzę, że my może zatęsknimy za tym, że kiedyś było lepiej, ale jakby nie będziemy mieli żalu, bo tutaj widzę, że to będzie jakby taki proces naturalny. Więc na pewno przejściowa sytuacja, bądź może to po prostu też się objawić w taki sposób, że ta relacja ogólnie na co dzień jest taka żywa i fajna i zerwanie będzie poprzez jakby zerwanie kontaktu z kimś. Na przykład tutaj jakiś wyjazd widzę, albo na przykład yy, jakiś taki tydzień pracy, gdzie na przykład mąż z żoną w ogóle się nie będzie widział, przez co będzie brakowało tej takiej relacji, takiej, która zawsze była fajna, ale ona potem wróci. Więc w takim, w takim jakby założeniu to widzę. Jeżeli chodzi o pracę i finanse u bliźniąt, tutaj widzę, że um, ja tutaj widzę, że może przyjść lub, lub, lub już przyszedł stan braku równowagi i takiego wyczerpania, nadmiernego stresu, przepracowania, wypalenia, braku motywacji. Może takie coś przyjść, w większym lub mniejszym stopniu oczywiście, bądź już lekko przyszło, jakby objawiło się u bliźniąt w postaci właśnie takiego przemęczenia, tutaj widzę głównie. I to może być w większym lub mniejszym stopniu. Może się to objawiać nawet sytuacjami takiej amotywacji, pogorszonego nastroju. Ale też widzę, że może to być po prostu taka jakby Też jako lekkie przemęczenie, ale widzę tutaj, że tutaj jeżeli bliźnięta jakby nie podejmą jakichś kroków, to że to będzie się nasilało. Że to nie, nie widzę na pewno tego jako coś chwilowego. Tutaj widzę to jako coś, co mogło się zacząć i stan jest na razie taki łagodny, lub już jest taka amotywacja, lub takie przepracowanie, przemęczenie. I tutaj widzę, że jakby taka podpowiedź dla bliźniąt, żeby jakby żeby reagowały, że to po prostu samo nie przejdzie, że tu musi być jakiś albo dzień wolnego, albo y, zmiana podejścia, albo y, po prostu zmniejszenie jakby obowiązków. Y, Tutaj musi być jakby reakcja bliźniąt, żeby jakby ten stan zaczął wracać do równowagi.